Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się półautomatyczną farmą trzciny. E, wyjątkowo e, budowę farmy zaczniemy od zbudowania obudowy. Nie miałem za bardzo pomysłu na obudowę, e, więc musiałem wycisnąć z siebie ostatnie krople kreatywności. No i zobaczcie, jak mi to wyszło. Tak właśnie prezentuje się obudowa. Mam nadzieję, że się podoba. A jeśli nie, to możecie sobie zrobić jakąkolwiek inną obudowę. To wejście jest tylko tymczasowe. I tak. W tym miejscu ustawiamy trzy klocki. W tym miejscu cały pas klocków. I tutaj też. I tutaj taki kołnierz. Dotąd może. To jest kanał wodny, spływaj, po którym będą spływać nasze rzeczy. W tym miejscu robimy murek. Ustawiamy na nim czerwone pochodnie. Z drugiej strony tak samo. Nimi zajmę się później. Przy ścianie robimy taki podeścik. Tu ustawiamy ziemię. Mm, jeszcze jeden. Wylewamy wodę. Tutaj pas kobla. Na to stawiamy pistony. Dwie warstwy. Na tej ziemi sadzimy trzcinę.
Do pistonów energia będzie przekazywana z tych czerwonych pochodni. Eee, ciężko się tam będzie dostać. Następne czerwone pochodnie. Na tu znowu kobl. I w tym miejscu czerwone pochodnie. E, następne piętro robimy przez dodanie tutaj podwójnego pasa kobla. Tu umieszczamy ziemię. Znowu pas kobla, na który znowu ustawiamy pistony. Źle się postawił. Będę musiał po kolei. Również wylewamy wodę. No i obsadzamy trzciną. A to może później. E, światło dla trzciny będą zapewniać pochodnie. Taki podwójny segment będzie się znajdował również obok. I po drugiej stronie też takie dwa podwójne segmenty. Ja to zrobię i zaraz do Was wracam. Gdy już mamy to skończone, trzeba zająć się dostarczeniem energii do pistonów. Tak jak ja już wcześniej zacząłem. E, energia z tych pochodni uruchamia te pistony. A więc, żeby uruchomić te pistony, potrzebujemy energii tutaj. Do następnych pięter będzie przekazywana przez rząd pochodni, kobl, pochodnie, mamy tutaj.
I kobel tutaj z pochodnią w tych miejscach, ale niestety e, tak umieszczona pochodnia zasila tylko ten niższy piston, a więc trzeba również tu postawić klocka. To nie powinno być pochodnia. Aby... A, przepraszam, trzeba jeszcze oświetlić te miejsca, żeby nam się tutaj nic nie zespawnowało. Eee, wraz z tymi miejscami. Taki sam system zasilania pistonów robimy po drugiej stronie. Ja to zrobię i zaraz do Was wracam. Pochodnie będą zasilane przez e, repeatery ustawione w taki sposób i połączone czerwonym proszkiem. Tu też można by było oświetlić. Z drugiej strony tak samo. I na razie się tym nie zajmujmy. Ten otwór jest e, otworem tymczasowym. Normalnie będzie wysokości jednego klocka, ale również będzie zasłaniany przez sticky pistona dla estetyki. W tym miejscu stawiamy płytę naciskową. Trochę to rozkopiemy. I tak. W tym miejscu stawiamy czerwony proszek. Jeszcze jeden. Tu stawiamy negację dochodzącą do pistona. Otwiera się, gdy staniemy na pistona. Teraz, o, może nie z tej strony. No to trzeba rozwalić. E, stając na płytę naciskową, uruchomimy również wszystkie pistony, więc trochę się przekopiemy. No, bardzo malutko.
I jeszcze trzeba dodatkowo zasilić energią tamtą stronę pistonów. Zrobimy to w taki sposób, że pod czerwonym proszkiem umieścimy czerwoną pochodnię. Sterowana będzie stąd, tylko że jeżeli... Tylko trzeba po prostu po drodze postawić negację, której nie mam. Ok. Oświetlimy to dodatkowo. Ten cały mechanizm. W dwóch miejscach wystarczy. Energia z płyty naciskowej będzie stania, zmieniała stan tej czerwonej pochodni na wyłączony. Będzie chowała pistona, wysuwała pistony te pracujące, zmieniała tą stan tej pochodni na zaświecony, dzięki czemu będzie gasiła tą pochodnię i ten segment będzie chowany. Tu wdrapie się. Można już zasypać. Tu tak samo. W tym miejscu wylewamy wodę. Jak widać, dzięki naszym korytkom niczego nie zalewa.
Ja teraz poczekam, aż cała trzcina urośnie i pokażę wam końcowy efekt. Sprawdźmy. To chyba tyle. Jak widać, farma działa nawet nieźle. E, pod względem teorii powinny być równe dwa staki trzciny cukrowej, lecz zawsze jakaś trzcina się zawieruszy gdzieś e, przez zastosowanie podwójnych tłoków na wysokości całej trzciny, tych dwóch mm, e, tłok jeden na drugim, e, trzciny jest, mniej się marnuje. Gdyby był tylko na jednej, na jednej wysokości, żeby za jednym wysunięciem rozwalał dwa piętra, e, to często by się zdarzało tak, że z górnego fragmentu trzciny e, spadałaby ona na czubek tłoka, po czym po schowaniu lądowałaby na klocku ziemi, co by zmniejszało efektywność tej farmy. Rozwiązanie takowe jest droższe, ale za to farma jest bardziej efektywna. Można wykorzystać to, można robić jak, jak się chce. Jak komuś szkoda na tłoki, to może zastosować tylko jedno piętro. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zachęcam do komentowania, do oceniania, do konstruktywnej krytyki i cześć!